Co? Co oni tam robią? Słyszę jakieś dziwne dźwięki. Gdzie są moje dzieci i co one robią? Chyba muszę to skontrolować. Lubię mój serial i moje programy, ale muszę sprawdzić, co robią moje dzieci. Trochę się martwię. Idę sprawdzić. O, o, mama idzie, Julian, przełączaj! Dobra, gotowe. I co robicie? Co oglądacie? Może coś ro-, porobimy razem? Nie, nie, mamo, oglądamy sobie takie, y, Galileo, wiesz? Bardzo fajny program. Galileo? Okej, razem z Julianem? No proszę, nie spodziewałam się tego po was. Co? Jak to? Przecież ja też lubię mądre programy, mamo, nie tylko głupie seriale i filmy. Tak, bardzo lubimy Galileo, to jest super program. Bardzo to lubimy. No dobrze, to bawcie się dobrze, ja idę do swojego serialu. Tego się nie spodziewałam po nich. Dobra, dobrze poszło, przełączaj z powrotem na ten straszny film. Ding dong, czy ktoś tutaj jest w domu? Goście o tej porze? Kto to może być? Już idę zobaczyć, kto to jest. Emma, nie, zostań! A dobra, to nie idę, nie idę otworzyć, mamo, otwórz! Dobrze, ja pójdę, nie ma problemu. Halo, cześć, przepraszam za takie nagłe najście, ale mam problem. O, co wy tu robicie? Wiesz, muszę nagle wyjechać niestety i nie mam z kim zostawić Kimrosy. Pomożesz mi? Jasne, oczywiście. Zrób głośniej, mama, mama głośno mówi. Nic nie słyszę. No niestety właśnie muszę wyjechać służbowo. Dostałam telefon dosłownie pięć minut temu. No jasne, czyli co, mam się zająć Kimrosą? Tak, błagam, czy ona tutaj mogłaby dzisiaj przenocować? Powiedz, że się zgadzasz. Dziewczynki chyba się lubią. Tak, ja lubię Emmę, to moja ulubiona koleżanka z przedszkola. No, ja nie mam nic przeciwko, ale zapytać muszę Emmy. Emma, mam do ciebie pytanie. Emma, powiedz po prostu tak, żeby mama dała spokój. E, tak, mamo, jasne, chętnie. Pewnie. Okej, czyli Emma nie ma nic przeciwko, Kimrosa może u nas zostać. Zapraszamy.
Dziękuję Ci bardzo. Tutaj masz dwieście euro w podziękowaniu. Dziękuję Ci, naprawdę. Nie, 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 to niemożliwe, nie przyjmę tych pieniędzy. To jest po prostu taka koleżeńska przysługa. Może następnym razem ja będę potrzebowała Twojej pomocy. Wiesz, trzeba sobie pomagać. Ojej, to bardzo miło z Twojej strony, tylko wiesz, Kimrosa jest trochę wymagająca. Jasne, damy sobie radę, mam trójkę dzieci, poradzimy sobie. Dobrze, ufam Ci, Claudio, zostawiam tu moje dziecko i do zobaczenia już jutro. Jasne, nie ma problemu. Damy radę. W końcu są w równym wieku z Emmą. Na razie, bawcie się dobrze. Jakby co, to dzwońcie. Dobrze, chodź Kimrosa, pójdziemy do góry. Pokażę Ci, gdzie będziesz spała. Co? Co ty tutaj robisz? Nie zapraszałam cię. No, mama mnie przywiozła, wiesz, dzisiaj tutaj będę spać. Co? Spać? Tutaj, w moim domu? Jeszcze w moim pokoju? Czemu? O, o, to chyba niezbyt miła sytuacja dla Emmy. Dobrze, ja wam chyba przygotuję łóżeczka do spania, dobrze? Ale co, co ty tu robisz? Czemu tutaj przyszłaś? O co ci chodzi? Ja się z tobą nie umawiałam. No, moja mama musiała y, wyjechać, nie miałam wyboru, myślałam, że się ucieszysz. Julian, to wszystko twoja wina, powiedziałeś, że mam się zgodzić, nieważne co mama zapyta. To nie był dobry pomysł. No, ale ty odpowiedziałaś, nikt ci nie kazał tego robić, to twoja wina, nie zwalisz tego na mnie. To co? Co robimy? Co robicie cały dzień? No, oglądamy telewizję, wiadomo. Tylko bądź cicho, bo ten film jest dla dorosłych. Emma, Kimrosa, chodźcie do góry. A, dobra, już idziemy. Tu są wasze łóżeczka, podoba wam się? Dacie radę tutaj spać? Wow, super, ale wygodnie. Co? Czemu ty tutaj będziesz spała? Ja chcę tutaj spać. To moje łóżko. Emma, niestety goście, gościom trzeba ustąpić miejsca. Dzisiaj sobie pośpisz na macie, dobrze? Świetnie, świetny dzień. Emma, kochanie, raz możesz pospać na macie, nic ci się nie stanie. Macie może ochotę na pizzę? No dobra, przekonałaś mnie, już nie jest tak źle, ja chcę pizzę. Dobrze, za każdym razem mi się udaje przekonać ją pizzą i od razu ma lepszy humor. A teraz do ciebie mam słówko. Dzisiaj możesz tutaj spać w moim łóżku, ale to jest jeden, jedyny raz w życiu. Nigdy więcej nie będziesz tutaj spała, dobra? No dobrze, jasne. Twoje łóżko jest całkiem fajne. A, i nie możesz dotykać tej lalki, dobra? Mam nadzieję, że to jest jasne.
Jasne, oczywiście, nie dotykam tej lalki. Dzieci, pizza! Wow, pizza! Kocham pizzę. Wczoraj była pizza i dzisiaj też. To najlepszy tydzień w moim życiu. Pizza, mam nadzieję, że jest płynna. Co? Co ona powiedziała? Pizza ma być płynna? O co jej chodzi? Pizza musi być chrupiąca. Dobrze, słuchajcie, mamy salami, mamy szynkę. Ręce precz od pizzy z salami, ona jest moja. Okej, Kimrosa, tobie zostawię tę pizzę po prawej. Ale możemy też się wymienić jednym kawałkiem, jak chcesz. Nie, nie, to nie będzie potrzebne. Ja wezmę tę pizzę, ale czy ona może być y, płynna? Ojej, zapomniałam o napojach dla was. Nie, nie, nie o to mi chodziło. Trzeba ją wsadzić do blendera. I jak to? Chciałabyś wypić y, szejka czy koktajl? Mogę jakieś y, owoce poszukać. Nie, nie, trzeba pizzę zblendować. Co? Pizzę zblendować? Fu, to musi być obrzydliwe. Nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Mówiłam ci, że ona jest dziwna. No dobrze, skoro tak chcesz, to nie ma problemu. Już ją dla ciebie blenduję. Obyś tylko zjadła albo wypiła. Ojej, jaka ona jest dziwna. Pizzę chce blendować? Dziewczynki, już zrobiło się późno, także proszę was, już idźcie spać. Coś jeszcze potrzebujecie? Nie, nie, ja niczego nie potrzebuję, dzięki mamo. A, Kimrosa, tutaj jest twoja butelka, prawie zapomniałam, proszę bardzo. Słyszałam, że lepiej po niej śpisz. Tak, dziękuję, mamo Claudio. Co, co ona powiedziała? Mamo Claudio? Słodkie, ale dziwne. Myślałam, że ona już trochę taka starsza jest. E, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. <gasps> O matko, prawie zawału dostałam. Co ty tutaj robisz? O co chodzi? Co się stało? Miałaś jakiś koszmar? Tak, miałam koszmar i posiusiałam się do łóżka Emmy, niestety. Ojej. Myślałam, że ona trochę będzie dojrzalsza jak, jak na swój wiek.